Mira Białkowska. Cisza, sza, sza, sza. Czy lubię ciszę? Lubię. Twoja mnie objęła i kołysze. Lecz gdy zbyt długo ta cisza się snuje, czekam na rozmowę i jej oczekuję. Cisza, sza, sza, sza. Na co nam rozmowa? Wiem, wiem, to nie twoje, to są wieszcza słowa, a twoje? Gdzie się pochowały? Szukam ich, niechby już zabrzmiały. Cisza? Nie ma ciszy, rwetes wielki, sypiesz słowa jak perełki na papierze rozsypujesz, nimi duszę mą radujesz. Czytał Bogdan Dmowski.